Siemano, siemano, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na Wiśle na takim kanale i zobaczcie, czy udało się tutaj złowić jakąkolwiek rybę. Elo!
No dobra, to bierzemy się do roboty. Oddajemy rzut pierwszy oraz kolejne rzuty, aby za chwilę przechytrzyć pierwszą swoją zdobycz, którą już pewnie widzicie na ekranie, a jest nim taki oto potężny, wielki, olbrzymi sandacz z Wisły. Tu zacinam troszeczkę lepszą rybkę. Kij pięknie amortyzował jej zrywy, a już za chwilkę ją będziecie mogli zobaczyć.
Siemano, siemano widzowie, słuchajcie. Właśnie wyleciał z buzi GF1 Baby w żółtym kolorze i wyjeżdża rybka.
Tu wypuściłem przed chwilą okonia i kolejne branie olbrzymiego sandacza z Wisły. Wypuściłem sandaczyka i ponownie melduje się kolejny olbrzym z Wisły. I tym akcentem, moi drodzy, będę się z wami żegnał. Elo!